I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku pogawędorzymy sobie o generalnie skinach, które warto kupić przed wyjściem C S A dwa i które mogą być dobrą inwestycją jako, samo, jako same play skiny. Jest to odcinek, od razu mówię, konkretnie poświęcony skinom, e, bo stwierdziłem, że taki powinien już powstać w moim wykonaniu, dlatego rozbijam tu na osobny odcinek, czyli ten, który widzicie teraz, osobno jest o skinach i pewnie będzie osobno o tym, w co warto zainwestować już jako konkretne, e, przedmioty. E, także dzisiaj konkretnie o skinach, a w następnym odcinku pewnie będą jakieś skrzynki lub naklejki. Dobra. E, polecam też wspierających. Od najtańszego wspierającego macie już content dostępny, także tam już są konkretne inwestycje, jeżeli ktoś by chciał. E, no i szybkie infa, jeżeli coś się dzieje. Zapraszam Was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. No i tutaj klikając darmowe pięć dola, wpisujecie kod Kebus, odbieracie bonus. No i przy tradzie powyżej stu dolarów darmowe pięć dolków wpada Wam do kiermany totalnie za friko. E, no i bonus do depozytu trzydzieści pięć procent. Także naprawdę polecam z tego korzystać, bo warto. Link oczywiście jest w opisie standardowo. No i co? Przechodzimy sobie już do samego rynku. Generalnie, jeżeli chodzi o samo wyjście C S A dwa. Od razu mówię, jeżeli chodzi o inwestycje, najlepszym skin, najlepszy, w sumie najlepszym typem skinów do inwestowania, e, podczas wyjścia C S dwa będą skiny świecące się, e, skiny, które mają jakieś detale, dlatego że nie dość, że grafika jest ulepszona, w se-, w sensie no, wygląd tych skinów, sam wygląd, e, to również jest ulepszone oświetlenie i generalnie ten cały system lightingu, e, jest zdecydowanie zmodernizowany, ulepszony. Także to będzie miało bardzo duży wpływ, e, i skiny typu Karambit, Sapphire czy różnego typu Dopplery będą dobrymi inwestycjami. E, zwłaszcza będą to Sapphire'y, zwłaszcza będą to Ruby czy Emeraldy. E, są to skiny, które chyba najbardziej się świecą z tych wszystkich Dopplerów. E, ale takie podam parę przykładów, które wymyśliłem na podstawie tych skinów tańszych, e, które każdy może, e, kupić, które są szeroko dostępne. E, i jest to A W P Egzoszkielet. E, Egzoszkielet, nie wiem, czy tak się pisze po polsku. E, dokładnie tak. Dlaczego akurat ta A W P-ka? E, no już tłumaczę. Generalnie, jeżeli chodzi o tą A W P-kę, e, to po pierwsze, e, jest generalnie z, z, mm, ze skrzynki Broken Fanga, e, co już daje całkiem fajny, ca-, całkiem, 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 kurczę, całkiem <laughs> fajny fundament, jeżeli, e, chodzi o e, samą inwestycję, ale to już, e, nie, nawet nie o to chodzi. Skin w grze, e, jest, że tak powiem, bardzo detaliczny. E, i widziałem już parę, mm, właśnie filmików związanych z, tą, z tym skinem, e, na C S dwa, e, i rzeczywiście on wygląda niesamowicie dobrze. Te wszystkie detale się odbijają i wygląda naprawdę dobrze. Kolejnym skinem jest klasyk, czyli A K Cartel, e, dlatego że No tutaj również bardzo dużo żłobień, e, detaliczny skin, może niekoniecznie poch-, jakby, może niekoniecznie porywający, e, wszystkich graczy, mm, ale myślę, że popyt na niego i tak będzie, bo jest w miarę tani, e, a w C S dwa myślę, że stosunkowo sobie wzrośnie i będzie jakoś tam fajnie sobie, e, że tak powiem, śni-, śmigał. E, moim u-, moim ulubionym, moją ulubioną skórką w sumie skinem, e, jeżeli chodzi o inwestycje, jest Mac dziesięć Hit. E, dlaczego? E, dlatego, że zobaczcie sobie na tego maczka, okej, on wygląda fajnie, ale w tym C S-ie po prostu, w C S G O wygląda po prostu spoko. E, w C S dwa te wszystkie obramówki, że wiecie, on jest zesmażony, bo to jest skwar, nie, że przypalony, e, że to są takie przypalone obramówki, tutaj gdzieś jakiś dym z tego leci. E, w C S dwa wygląda naprawdę niesamowicie dobrze. Także to jest kolejny przykład skina, który będzie mega udaną inwestycją w C S dwa. Oczywiście moim zdaniem. E, I generalnie różnego rodzaju wszystkie skiny, które się świecą. Jeżeli chodzi o kosy, bo pewnie też o to zapytacie, osoby zresztą z większym budżetem gdzieś tam też będą o to pytały. Polecam fejdy, polecam doplery i to w sumie na tyle. <laughs> Nie no, ale generalnie właśnie kosy, e, które się świecą. E, jeszcze mi się przypomniało, e, z takich skinów, akurat to jest trochę, e, może, czekajcie, e, Amber Fade. E, generalnie wszystkie, oj, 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 oj. E, generalnie wszystkie Amber Fade'y są też spoko inwestycjami. No ja akurat jestem, e, mój, moim faworytem jest P dwa tysiące, dlatego że ono naprawdę bardzo dobrze wygląda w samym C S-ie dwójce, też widziałem filmik. E, ale Mac dziesięć również bardzo fajny skin, e, A U G też tani, zobaczcie, dwa pięćdziesiąt dziewięć, e, Obrzyn, e, czy innego rodzaju skiny, e, no Galil, który już nie jest taki tani, bo jak wiadomo jest z operacji, e, ale mm, no generalnie tych skinów macie naprawdę od groma i ja pokazuję wam, ile tych przykładów jest. Ja oczywiście wam podałem w tym filmiku konkretne przykłady, więc możecie sobie z nich wybrać, e, ale naprawdę horyzonty są szerokie, także jest z czego wybierać, e, i mam nadzieję, że chociaż was trochę nakierowałem. Także dzięki wielkie za oglądanie, link do Discorda w opisie, trzymajcie się i yo!